Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywali taką grę jak Friday Night Funkin'. No oczywiście ja pierwszy raz w nią gram, ale no ogólnie po nazwie wiem, jak się nazywa, więc chyba muszę Enter nacisnąć, żeby zacząć od to jest za story mode, replay jakieś i donate.
Freaky, think you got what it takes?
Nie wiem, może kliknę story mode. No nikt nie wie, co to jest za tutorial? Co to jest za hard normalnie? Ciekawe, co to jest hard? Może sprawdzę. O co chodzi w tej grze w ogóle? No nie wiem. Wiecie widzowie?
3, 2, 1,
Co jest? Co to są za strzałki? Co jest? What? What? What?
Left, right, left, right.
Co są za strzałki? Halo! O co tu chodzi? O co tu chodzi?
That's how you do it. Up, down, up, down.
Co ja muszę klikać? Co jest?
That's how you do it. Left, up, down, right.
Poczekajcie. Może to chodzi o te strzałki, co teraz przesuwam tym wszystkim. No nie wiem, sprawdzę.
3, 2, 1,
Może chyba muszę tak idealnie wycelować tymi strzałkami. Ale że jak te strzałki będą na tych strzałkach, co będą lecieć teraz.
Left, right, left, right. That's how you do it.
Ej, co to jest?
Up, down, up, down.
Czemu ja Czy ja śpiewam?
That's how you do it.
O kurde, misa wpadło.
Left, up, down, right.
Jakiego? Misa? A, misa, no. Kurde. Coś mi się przypomina z YouTube'a, o kurde, pominąłem strzałkę. Ciekawe, czy to też się liczy jako mis.
Down, down, up, down, down, right.
Co?
Down, up, right, up, right.
O co w tej grze chodzi, no? Co jest? Co tak szybko? Co to jest? Halo? Co to było?
Jezus! Nie spodziewałem się tego, to chyba ten hard to jest najtrudniejsze. Dobra, to week 1, dobra, może lepiej to przejdę na easy, bo to może być najłatwiejsze. No bo normal, no czerwone jest najtrudniejsze, a zielone jest nie aż takie trudne.
3, 2, 1,
Co to jest za gościu? Co jest? Czemu to była strzałka na strzałce? No, co jest? Ja nie mogę, no. No nie wierzę, no ile misów mam. On ze mną wygrywa. O ludzie. Prawie pominąłem te strzałki. No nie, teraz jest tak jakbym teraz dopiero zaczynał. O, dobra. I co to jest za gostek, którym ja śpiewam? I czemu tam ten gostek, kontra któremu walczę, ma fioletową skórę? Ej, no właśnie widzowie, ja nie wiem, dlaczego jestem taki dobry, jak ja zaczynam dopiero grać w tą grę. Jaki jestem dobry w ogóle, jak... Chyba się troszkę z YouTube'a poduczyłem, nie wiem. Ten gostek, co nim śpiewam, to chyba jest taki bebopek jakiś.
3, 2, 1.
O ludzie! Co to jest?
Ribbit. Twist.
Widzowie, nie wiem, o co chodzi w tej grze w ogóle. Ale jakoś daję radę. O kurde! Co to było? No co jest? Widzowie, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, no serio. Widzowie, no patrzcie, ja jakoś tak... Taki dobry jestem w tą grę jakoś dziwnie. Wiecie co, widzowie? Bo ogólnie ja jestem takim nowym dopiero graczem w tą grę. Czekajcie, bo mi się chyba gra zacięła. Zaraz ją... Może mi się uda odzacząć. Dobra. O kurde, Jezus, no przegapiłem te strzałki jakoś. Mi się udało odpauzować, ale no ten... Tą grę.
Jezu, no! A ciekawe, co się stanie, jak on nie będzie miał na końcu. To ciekawe, co się stanie, bo on jakoś jeszcze śpiewa, jak jest na końcu, a ja to ciekawe, co się ze mną stanie. Nadal będę śpiewał, czy co?
3, 2, 1,
Dobra, chyba kolejna piosenka się zaczyna. Wiecie co, bo ja troszkę się poduczyłem od YouTube'a, dlatego. O Jezus, co to jest za trudna piosenka? Widzowie, wiecie, co ja wam powiem? Kurde, no coś mi się zacięła ta gra. Chciałem wam coś powiedzieć, jak on śpiewał. No niepojęte, że mi się zacina ta gra. Wiecie co, widzowie? Bo ogólnie podpatrzę sobie na Google, co to jest za gościu. Na Google czy na YouTubie, nie wiem, gdzie to będzie. No to widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, nie udało mi się odpauzować tej gry, ale pewnie mi się zaraz uda i wiecie co? Ten gościu się nazywa jakoś Daddy Dearest. Daddy Darest. Czy jakoś tam po angielsku Daddy Dearest. Dobra. O kurde, odpauzowała się. O Jesus. Wiecie co, widzowie, dlaczego ta dziewczyna siedzi w ogóle na jakimś boomboxie wielkim i kiwa sobie główką? Wytłumaczcie mi to. Wiecie, widzowie? O, no co jest? Co to było? Zaspamowanie jakieś. Nie wiedziałem, że easy jest takie trudne. Jest, no koniec. Week 2 jakoś. O, wiecie co, widzowie, jakby co, to zaraz będziemy kończyć tą grę. No co jest, zacięła mi się.
3, 2, 1,
Kurde, no coś mi się stało. Dobra, to za niedługo w ogóle kończę odcinek. Więc wiecie co? Widzowie, jakbyście mogli, to wbijajcie do 20 subów. Dzisiaj możecie wbić 20 też lajków, jak wam się uda. I jak zrobicie chociaż jedną z tych rzeczy, to lecimy z kolejnym odcinkiem. Może będę lepszy w tą grę. Nie wiem, bo teraz jakiś... Jezus, no co to ma być? Pisało jakiś spooky mod, więc nie wiem. Nie wiem, co to jest za spooky mod. Oni się nazywają spooky mod. Jezus, no tam to zaspamowali normalnie. Przecież kamerka mi zasłania to. Nie wiedziałem, że ja taki dobry będę na pierwszym.